To bardzo mnie ciekawi, jaka jest najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłeś, a propos tego, że jesteś tak poważny, tak spokojny.
Ja tak naprawdę wyglądam na takiego spokojnego człowieka, ale ja wbrew pozorom jestem taki dość postrzelony. To taki dowód, który pierwszy, lepszy z brzegu przychodzi mi do głowy. Moja mama by to na pewno uznała jako szaleństwo. Um, moja mama w pewnym momencie, która jest nauczycielką, zauważyła, że w dzień matury jakoś tak dziwnie szybko przyszedłem do domu. E, inaczej niż inni uczniowie. Ja wtedy ze zupełnym spokojem powiedziałem, że musiałem wyjść szybciej z matury, dlatego że mi autobus e, nie pasował, żeby wrócić innym autobusem. Mój autobus jeździł co czterdzieści minut, więc to oznaczałoby, że musiałbym czekać kolejne czterdzieści minut i faktycznie w pewnym momencie w trakcie matury się zgłosiłem, powiedziałem, że muszę już iść na autobus. I moja mama w to nie mogła uwierzyć, ale to była prawda.